Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zajrzymy do pudełka modelu F7EB. Jest to model w skali 1 do 144 firmy Trumpeter, który jest dość tanim modelem, do 20 zł można go kupić. Jest to generalnie taka przeróbka MiGa 21, można powiedzieć, jeśli chodzi o to, co widzimy. Model <clears throat> kupiony na Amazonie. Było to zupełnie inne pudełko, ja liczyłem, że to coś może innego przyjść, ale przyszło to, co było w opisie, więc teraz spoglądamy tutaj, już tutaj użyję zoomu, żeby widzieć dokładnie to, co jest. Mamy jedną kartkę takiego zwykłego papieru. Mamy tutaj opis w języku chińskim i w języku angielskim, jak tutaj, jakie kalkomanie trzeba użyć, jak malować. Tak to wygląda. Mamy dwie ramki z szarego plastiku, jedną z przezroczystego. Instrukcja nie jest zbyt skomplikowana, tak jak tutaj widzicie. I jak to teraz wygląda? Tutaj jeszcze jest kalkomania. Wygląda w ten sposób. Możecie zobaczyć. I mamy tak, zacznijmy może od tego przezroczystego elementu. No jest przezroczysty, powiedzmy, że tutaj jak gdyby nie ma się do czego za bardzo przyczepiać. Nie ma jakiejś tragedii. I teraz obejrzyjmy sobie same wypraski, jak one wyglądają. No, powiem Wam, że no, skala 1 do 144. Takie to, tak, zresztą sami widzicie tu jakąś taką fakturę pomarszczonego mleka, takiego kożucha trochę, więc jak gdyby nie jest to jakaś rewelacja. Same na przykład piny, zobaczcie, jakie wielkie tutaj są, żeby to wszystko zamocować. I co mi się jeszcze nie podoba, ale to będzie za chwil kilka, na drugiej ramce przeglądałem, wielkość kół. Wielkość kół jest moim zdaniem tutaj taka niezbyt fajna i tutaj zobaczcie, jak koło wygląda. W ogóle nie ma zaznaczonej faktury, jest po prostu kółko takie, coś, co ma symulować, coś, co ma udawać, że to jest koło. Dobra, teraz zobaczymy sobie tutaj kadłub, jak wygląda. No to też to wygląda troszeczkę jak trudno to powiedzieć, no to nie jest jakieś idealne, że tutaj wszystko tak jest super małe i eleganckie, ale nie dziwmy się, cena tutaj tego modelu to jest, tak jak powiedziałem, do 20 zł. Za 14 zł można już go wyrwać w Polsce. Ja kupiłem w Amazonie kilka modeli, no taką paczkę sobie zrobiłem, bo tam jest darmowa dostawa jest od 40 zł, więc żeby mi się to wszystko uzbierało i tak to wszystko przyjeżdżało w pojedynczych kopertach, więc Żeby zaoszczędzić pewnie na dostawie. Dobra, no mam nadzieję, że widzieliście. Wszystko w 4K dokładnie widać. To nie jest tak jak <laughs> co ostatni inbox robiłem. Więc te osoby, które były ciekawe, co dostajemy za te kilkanaście złotych, to teraz już wiedzą. Generalnie powiem Wam, że na konkursach modelarskich są osobne klasy 1 do 144. W Inowrocławiu taka klasa będzie rozegrana. Nie wiem, czy nie zbuduję, nie wystartuję. Nie, no to z tym to tak trochę słabo by było, nie? Ale zastanawiam się nad jakimś innym. Dobra. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.